Witajcie kochani, witajcie do kolejnego tygodnia od dwudziestego czwartego do trzydziestego kwietnia, czyli już do końca miesiąca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Hmm, szykuje się bardzo ciekawy tydzień i może z wyjątkiem pierwszych dni tak naprawdę ten tydzień jest pozytywny. Dużo może się dziać, ale szczególnie wtedy, kiedy sami o coś poprosimy, wystąpimy, przemówimy, pokażemy swoje dary i talenty. I z tych dni, które chciałabym podkreślić, bo na każdy dzień tygodnia, jak wiecie, jest na Patronie poziom jedenaście jedenaście co tydzień do zakupienia na mojej stronie, link pod spodem i na Vimeo On Demand. Ale dni, które faktycznie tu są ciut istotniejsze, to dwudziesty dziewiąty i trzydziesty. dwudziesty dziewiąty Merkury wchodzi w znak Bliźniąt, a więc wow, będziemy jak te motyle, siadające tu na kwiatku, tam na kwiatku, rozmawiać, szerzyć informacje, świetny czas na naukę, czy podwyższanie swoich kwalifikacji, ale także na kontakty, komunikowanie, występy, rozmowy, spotkania, super. Widzicie, jakie od razu energii dostałam, to już <laughs> dużo pokazuje. No i Pluton cofa się w Koziorożcu, będzie tutaj cofał się do października tego roku, kiedy Pluton, który jest planetą reprezentującą głębokie zmiany, transformacje, co musi upaść, żeby odbudować na solidnych fundamentach, kiedy się cofa, wchodzi bardziej w głąb nas. To my się powinniśmy zmieniać, okay? Żeby nastąpiły zmiany. Więc będziemy odczuwać o wiele głębiej. Pluton opiekuje się Skorpionem. Jeśli ktoś zna Skorpiony, to wie, jak głęboko myślą, jakimi są super detektywami i jak świetnie potrafią utrzymać tajemnicę gdzieś wewnątrz siebie. Ja mówię, z twarzą pokerzysty. Więc wchodzimy w głąb siebie, odkrywamy siebie samych. Co trzeba przez te miesiące, żeby upadło, żeby coś solidnego się narodziło. No i oczywiście trzydziesty, kochani, samo to, że trójka, katalizator, zero za tym, czyli zero reprezentuje nieskończoność, więc duszę, co powinno się zmienić? I mamy nów księżyca, zaćmienie słońca w byku.
No kochani, nazywane Black Moon. Może być ciemniej nawet tej nocy, mogą ludzie w ogóle się trochę hmm, obawiać czegoś, a, kierować strachem. Zaraz zapytamy anioły, o co tu chodzi, ale łatwiej jest o uzdrowienie i spełnienie życzeń. I może się to w ten sposób stać. Także będą tacy, którzy może trochę będą zawistni, chęć jakaś zemsty, dramaty i coś może nas poważnie nawet zaskoczyć. To wszystko jest możliwe. Ale wiecie, tego dnia, to jest sobota, mamy oprócz, nowi, oprócz nowiu księżyca w Byku także Wenus w Rybach w koniunkcji do Jowisza w Rybach. O, kochani, ta energia trwa dwa dni, a więc i sobota, i niedziela. Magia w powietrzu, kochani, magia, to ta magiczna różdżka. Nowa miłość, nowy romans, pogodzenie, szczęście w związku, poprawa finansowa, otrzymanie oferty. Naprawdę wszystko jest możliwe. To jest moc energii, moc pozytywnej energii. A więc masz o coś poprosić, z kimś porozmawiać, nawiązać kontakt, oznajmić komuś, że kogoś kochasz. Był świetny czas i księżyc w Byku jest w sekstylu do Marsa w Rybach. To już co prawda jest późniejszy wieczorek, um, dobrze po dziewiętnastej w Nowym Jorku, ale to jest też i następnego dnia. Sekstyl, potrzeba działania, ale daje tutaj odwagę, akcję, praktyczność, aktywność, miłość do prawdy, otwartość na to, co nowe. Więc reszta na każdy dzień tygodnia będę mówić, na każdy dzień tygodnia w czytaniu. I są dni, kiedy właśnie wypada o coś poprosić, łatwiej o przebaczenie, uważać z kolei na to, żeby ktoś sobie krzywdy nie zrobił. Więc to wszystko będzie na każdy dzień. A teraz co powinniśmy wiedzieć na ten tydzień ogólnie, ogólnie dla wszystkich? Jest siedem talii kart, bo aż policzyłam, czyli wchodzimy głęboko. No wtedy, kiedy ten w ogóle ten tydzień marzymy, wizualizujemy, mapa sukcesu, sprawdzamy, to jest to ciągle, czego chcemy. Odczuwać, odczuwać, nie planować, tylko odczuwać głęboko w sercu, bo tu jest portal wszechświata, portal do całego wszechświata, nasze serce. Więc nie co myślisz, czy to jest praktyczne, tylko czego naprawdę pragniesz w głębi serca. To się będzie stawać, ok?
Kochani, kochani, ja to wybrałam, wiecie, że chciały wyjść jakieś karty bardziej praktyczne. Mm-mm, zaraz szybko musiałam usunąć, bo tutaj anioły natury. No jest właśnie to, ta magia chciała wystąpić. Nic dziwnego. To jest drugi nów księżyca, dlatego nazywa się Black Moon. I jeszcze z tym wszystkim, co tego dnia jest, wow, energia. Więc dlatego zobaczymy, jakie tu będą dla nas główne wiadomości. Hmm. Wiadomości o miłości, zobaczymy. O czym marzysz, ale także i czego się obawiasz. A więc uważaj, żeby nie myśleć o, o niczym negatywnym i nie kierować się obawami, bo to też będzie. I to też się będzie sprawdzać. Aż dwie chcą wyjść. Okej. To ma wyjść, nie wyjdzie. No i tak by to się zgadzało. <laughs> Okej. Pierwsza wiadomość, która jest najgłówniejsza. Na obie strony taka sama, prawdziwa magia. Kochani, prawdziwa magia. I to jest boska magia. Ekstra magiczna energia otacza ciebie teraz w tej sytuacji, a więc o czym myślisz, czego naprawdę pragniesz, co wizualizujesz, o czym śnisz. To do siebie przyciągasz. Oczekuj cudów. A takie aniołki natury naprawdę istnieją. Ja to wiem na milion procent. A więc najlepiej iść na łono natury, rozmawiać z drzewami, z kwiatkami, choćby w myśli, telepatycznie i poprosić, podnieść tam papierki gdzieś, sprzątnąć trochę, gdzie jesteście. Może czekoladę bez papierku w ogródku położyć dla tych aniołków natury. Poprosić. Poprosisz, a otrzymasz. I dalej. Co jesz, z kim jesz, zwróć na to uwagę. A więc może tutaj się coś, wiecie, takiego pokazać, co ci już nie służy. Coś, ktoś, towarzystwo. Na pewno widzisz po tym, jak się czujesz, No, co ci służy, a co nie. A więc naprawdę zwrócić na to uwagę. I absolutnie w tej nowej energii ja nigdy nie mówię, o, to jest ta dieta. Wszyscy są na keto diet, to wszyscy już te keto powinny robić, powinni, czy jakaś inna dieta hollywoodzka. Absolutnie nie. Co tobie służy bądź nie. Co dla ciebie jest właściwe. Okay? Bo my wszyscy jesteśmy inni i mamy inne potrzeby. I tutaj jest piękny jednorożec. I wyraźnie ta wiadomość mówi, że to, czego pragniesz, no więc masz te marzenia. Boom. Masz te cudowne marzenia, tak? Ale to musi być dla najwyższego dobra. A więc nie pragniemy niczego, co by mogło zaszkodzić innym, co by mogło skrzywdzić innych. Więc czystość serca, czystość intencji. I kiedy to masz, odpowiedź przyjdzie. Ale jeśli pożądasz czegoś, co nie jest twoje i do czego nie powinnaś, nie powinieneś się dotknąć albo o tym marzyć, no niestety, to też możesz odczuć, że to jest, mm-mm, nie, to nie jest tutaj odpowiedź. A więc pragniemy tego, co wspaniałe, ale go nie krzywdząc. Teraz, co dla niektórych, patrzcie, patrzcie, zaręczyny, albo ktoś powie, jestem tobą zainteresowany, albo zainteresowana, wprowadźmy się razem, kupmy coś razem, zaręczmy się, pobierzmy się, a więc gdzieś coś idzie wyżej. Dla niektórych to będzie spotkanie po raz pierwszy. Ktoś zadzwoni do ciebie, skontaktuje się z tobą i powie, że jest bardzo tobą zainteresowany. Może to być przypadek współpracy. A więc ktoś może dać znać ci, że jestem zainteresowana, zainteresowany, żeby z tobą współpracować. Żebyśmy pracowali nad czymś, z tym, że ty zachowasz indywidualność i ja też, ale jesteśmy w grupie. Ok? I wszystko ma do siebie pasować, czyli to jest ktoś, już widzę na poziomie duszy i równowaga wewnętrzna. Przez to odpływamy z tych nieciekawych wód, które właśnie powodowały, że wszystko w nas się trzęsło i było niespokojne, i wypływamy na wody czyste, bez jednej fali i tak sobie płyniemy. No trochę fali potrzeba, bo ja patrzę, że to żaglówka, <laughs> nie łódź motorowa, więc trochę wiatru potrzeba, ale symbolicznie to mówi to, co cię denerwowało, to, co tobą trzęsło gdzieś tam w środku, powodowało, że nie mogłaś spać, że nie mogłeś oddychać <laughs> spokojnie. No to teraz od tego odpływamy. Robimy coś, co tak naprawdę nam pomoże. Tutaj ciekawy jest ten rządek, bo tu jest piątka kielichów i tu znaczenie smutek, akcja i anioł transformacji, śmierć. To nie znaczy zaraz, że umrzemy wszyscy, nie, że ktoś tam może odejść, wszystko jest możliwe, ale to oznacza, że tutaj, gdzie byliśmy smutni, tu, gdzie dostrzegaliśmy może negatywnie, postrzegaliśmy em, pesymistycznie coś, podchodziliśmy niewłaściwie, podejmujemy akcję, albo ta akcja przyjdzie, żeby nasze życie się zmieniło. Bo śmierć w tarocie oznacza zakończenie czegoś. No już koniec, coś zakończyć. Więc jeżeli długo się smuciłaś, długo się zamartwiałeś czymś, trapiłeś, czas wreszcie z tym zakończyć. No bo ściągasz tylko więcej na siebie tego. Więc czas podjąć akcję, czas iść w pozytywnym kierunku. Może w grę wchodzić skorpion, bądź też baran, lew lub strzelec, ok? Szczególnie barana i strzelca tu jakoś dziwnie czuję, więc to ma dodatkowe znaczenie. Znowu magia. Tu była magia i patrzcie, że tu jest magia, widzicie? Magia i magia. A więc magiczna natura, wyjść, cieszyć się życiem, ściskać te drzewa boso po trawce, rączkami w donicach, w ogródku czy na balkoniku, tak jak ja będę akurat tego dnia sadziła mhm, i siała, ponieważ to jest idealny czas nów księżyca na coś nowego, na rozpoczęcie czegoś, na jakąś akcję pozytywną, na te zmiany. I patrzcie, że jest tak, że finansowo będzie dobrze szło. Tak, ten dzień, bo to już ja widzę to na koniec, że będzie absolutnie cudowny. Jeżeli kochasz, co robisz, jeżeli czujesz do tego pasję, Nagle poczujesz, że może jesteś wynagrodzona. Otrzymajesz, otrzymujesz teraz podwyżkę. Może ktoś cię rozpoznaje, zauważył i teraz y, do ciebie przemówi w jakiś sposób, zgłosi się. Nagle czujesz, czy to dar, czy wygrana, czy pozytywne jakieś rezultaty z dobrych uczynków na przykład, i z, z akcji podjętej wcześniej. I teraz wow, jaka odmiana w życiu. Więc co dla ciebie oznacza obfitość? Bo wiecie, dla każdego znaczy co innego. Jeśli ja bym zapytała ciebie, co dla ciebie oznacza sukces i obfitość? Więc jedna osoba powie dużo kasy. Druga powie super biznes, gdzie zarabia. Trzeci powie podwyżka. Czwarty powie nagroda. Piąty powie romans życia. No widzicie? Każdy powie co innego. I no, romans życia, bo i także seksualność. Może to mieć coś do czynienia z czakrą sakralną, <laughs> albo po prostu wiosna. Nawet widziałam, nie wiem jak się w mojej sypialni znalazła bumblebee, to jest ta, ta, ten wielki taki bąk, olbrzymi, i siedzi i patrzy na mnie. No więc ja, nie w rękę, ale białą moją ściereczkę ładnie narzuciłam, tak żeby krzywdy nie zrobić. A on tam chce, przemawia, przemawia tak, że żyje, że nie, to, że nie żyje. I na balkonik i wypuściłam, ale dalej siedzi na tej ściereczce, patrzy na mnie. Więc czy to coś oznacza? No muszę zaraz sprawdzić, jak skończę y, mówić do was i sprawdzić, co to oznacza. No bo to jest znak. Czasami pytacie znaki, no to jest właśnie znak. Ja bardzo dobrze rozumiem, że do mnie chce coś powiedzieć, ale seksualność razem z wiosną, słuchajcie, i nasze hormony zaczynają działać. Dlatego chcemy kochać, chcemy być na zewnątrz, spotykać ludzi i ja widzę, że to dokładnie tak będzie. Będzie się w nas przebudzać też, kochani. Tak, tak, tak. Więc czy ja mam jeszcze jakieś, jakąś jedną? No mówię z tego, bo to będzie ten nów księżyca. Okej. Poproszę o trzy. No i widzicie, tam było ta transformacja. Wypocząć, wyspać się za wszystkie czasy, zrelaksować, siłę, nie kontrolować. Niech to do nas przyjdzie, co ma przyjść. Marzymy, wierzymy w to, spełnić się musi. To jest tylko kwestia czasu i na to jest boski czas, jak wiecie. Ale w tych snach będą przychodzić podpowiedzi. Nasza intuicja będzie działać na najszybszych obrotach. Słuchajmy.
Dalej. No, zadbać o siebie, tak jak ta rybka. <laughs> No, ta mermaid, ta syrenka. Odpocząć, zrelaksować się, spędzić czas na medytacji, na łonie natury, jak medytujesz. Ja chodząc, spacerując i o niczym nie myśląc, tylko patrząc na ocean czy na drzewa w parku. Zadbaj o siebie, weź tę kąpiel, poświęć sobie trochę czasu, posłuchaj fajnej, relaksującej muzyki, obejrzyj komedię. Rozumiecie, o co chodzi? Zadbać o siebie. I czas na, i to będzie świetny właśnie w ten nów księżyca, bo Pluton już będzie tutaj wewnątrz nas, tak, pomagał nam zajrzeć głębiej. Merkury w tych um, bliźniętach, super, żeby wyszukiwać informacje. Tak? Uczyć się, a jednocześnie jest świetny czas, żeby spojrzeć na inne możliwości. Jeżeli coś w twoim życiu nie działa, zamiast siedzieć w tym grajdołku, jakie są inne możliwości? Poszukiwać tego i dobry czas, by wreszcie rozpocząć zmiany. Ten nów księżyca, słuchajcie, takiej energii nie można zmarnować. Po prostu. Jeżeli ktoś chce zmarnować, to już wasza sprawa, <laughs> ja tego nie polecam. Zapraszam, kochani, życząc absolutnie cudownego tygodnia, magicznego tygodnia, na czytanie na każdy dzień, gdzie będą oprócz kart anielskich karty duszy, karty biznesu, karty dodatkowe moje Grace, także z każdej jednej strony i na każdy jeden dzień tygodnia, mówiąc co którego dobre, a czego może nie należy robić. A więc, kochani, wspaniałego, magicznego, cudownego tygodnia, mua, buziaczki, mm, uściski i do kolejnego razu. Pa!